Już od kilku lat po internecie krąży takie hasło, że gdyby pszczoły wyginęły, to ludzkości zostałyby cztery lata życia.
Dobrze, że nie powiedziałeś, że to Einstein powiedział, <laughs> bo, było, bo byłoby mi głupio powiedzieć, że Einstein to chyba nie ma racji.
<laughs> Czyli to jest jakiś mit.
Nie, no tak naprawdę to życie jest nieprzewidywalne, więc ja tak naprawdę nie wiem. Może faktycznie takie byłyby skutki. Natomiast tak patrząc chłodno na to, to mm, na przykład zboża nie są zależne od pszczół. Czyli teoretycznie mąkę na chleb byśmy mieli, tak?
Hmm.
Natomiast statystyki mówią, że około jednej trzeciej żywności, którą spożywamy, mamy właśnie dzięki zapylaniu pszczołom. Pszczół.
I co to jest za żywność?
Bardzo dużo. Oczywiście pierwszą myślą, jaką mamy, to co są owoce. Oczywiście są takie mm, owoce jak borówki, na przykład, które są bardzo zależne od zapylania, czy jabłka, ale są też takie, które w mniejszym stopniu reagują na to zapylanie, czyli w jakiś sposób się uzale- są niezależne od pszczół, no i opierają swoje zapylanie na przykład na wietrze, tak? Natomiast też tak na tych warsztatach uświadamiam, że to nie tylko owoce, że na przykład warzywa i się śmiejemy z dzieciakami, a czy marchewka zależy od pszczół, czy burak. No ale żeby ta marchewka urosła, czy te buraki urosły, czy cebula, to są potrzebne nasiona. A tutaj już do powstania tych nasion potrzebne są pszczoły, żeby zapyliły kwiaty, bo z kwiatów zapylonych powstaną nasiona. Więc przechodzimy przez całą, cały szereg warzyw. No i teraz na przykład takie ważne produkty jak kawa albo jak kakao. No to dzięki zapylaniu pszczołom te plony są o czterdzieści procent wyższe.
To jest znaczny procent.
Tak, więc jak nawet jeżeli rośliny w jakiś sposób by się broniły przed tym brakiem pszczół, to tego produktów finalnych tych roślin byłoby bardzo mało. To by były bardzo małe plony, nawet jeżeli by były, tak? Potem jest cała gama orzechów, ale też na przykład przy zapylaniu bawełny też pszczoły mają swój udział, więc
Czyli jest to nie tylko jedzenie.
nie tylko. Też zwrócę uwagę, że mm, mamy mięso. No dobrze, ale te zwierzęta żywią się roślinami i część tych roślin, które musimy zapewnić zwierzętom, żeby zdrowo rosły i żeby potem móc pozyskać z nich mięso na przykład, no to to są też rośliny, które wymagają zapylania przez pszczoły.
Mhm.
Więc też zwracam na to uwagę, że po prostu na pewno bardzo dużo byśmy stracili, jeżeli tych pszczół by nam zabrakło.
Czyli, e, jeśli dobrze rozumiem, rolą pszczół w ekosystemie jest właśnie to zapylanie.
Dokładnie.
A inne owady, które no, widzę, że też skaczą po kwiatkach, tak?
Mm.
Czyli pewnie też e, są zainteresowane tym pyłkiem. Inne owady nie zapylają?
Świetnie to zauważyłeś. No i tutaj muszę, muszę edukacyjnie <laughs> powiedzieć. My tutaj rozmawiamy cały czas o pszczole miodnej. To jest jeden gatunek, pszczoła miodna. Natomiast pszczół jako nadrodzina jest w Polsce około pół tysiąca gatunków. Więc, a na świecie to dwadzieścia tysięcy, więc trochę to, co tutaj mówimy, to wygląda y, tak, jakbyśmy mówili o ptakach na przykładzie kury.
Wow.
<laughs> Tak, że to, no to nie jest tak, są też inne gatunki. O ile przy tych dużych zwierzętach to są wyraźne różnice, tak przy pszczołach, z racji tego, że one są takie małe i szybko latają, to ciężko nam dostrzec. Natomiast y, chciałabym tu zaznaczyć, że jest cała gama pszczół, z tym, że my hodujemy w naszych pasiekach tylko pszczołę miodną, tak? Jeden gatunek. Więc cała grona zapylaczy. Oczywiście oprócz pszczół mamy jeszcze motyle, nietoperze, czy, czy nawet ludzie też biorą udział w zapylaniu, natomiast nie, jest, nie jesteśmy tak efektywni. Na pewno pszczoły mają to, że yy, mają wierność kwiatową. To znaczy, że odwiedzają pszczoły tego samego gatunku ro- ro- rośliny, tak? A na przykład niektóre owady mają tak, że co napotkają, tam lecą, tak? A nasze pszczoły uczą się danego kwiatu i jego budowy, właśnie o której godzinie nektaruje, czy, czy ten nektar jest potrzebny tej rodzinie, na przykład stosunek cukru do wody jest optymalny.
Mm.
I one y, zbierają ten nektar, przy czym zapylają też te rośliny aż do momentu, kiedy one przekwitną. Dopiero jak przekwitną, to uczą się innych kwiatów, tak? I to jest ta wierność kwiatowa, że zawsze ten pyłek z danego gatunku kwiata trafi w odpowiednie miejsce.
Tak.
Więc to jest ich zaleta. No druga to to, że ich w tej rodzinie jest dużo i jeżeli pszczoła napotka kwiaty, które są dobrym źródłem pyłku czy nektaru, to informuje inne pszczoły w ulu o tej lokalizacji, czyli ta siła zapylania zwiększa się, tak? A inne owady nie mają takiego systemu porozumiewania się jak właśnie pszczoły.
Czyli pszczoły y, traktują kwiaty sezonowo, tak? Kiedy jakiś kwiat kwitnie, podejrzewam, że wybierają sobie jakiś kwiat po prostu w bezpośredniej odległości od ula. Kiedy ten kwiat kwitnie, to cały rój jest skupiony głównie na, na tym gatunku.
Czasami tak bywa. Natomiast to jest tak, że to nie jest jedna pszczoła, która wylatuje i przynosi do ula tą wiadomość, że tu znalazłam świetne źródło pożywienia. Takich pszczół jest wiele. I teraz one y, swoim zaangażowaniem w tańcu, czyli w tym porozumiewaniu się, y, werbują inne zbieraczki, inne pszczoły i im pszczoła jest bardziej sugestywna, <laughs> to, te, to więcej pszczół ze sobą zabiera, tak? Ale to jest w jakimś stopniu też konkurencja, bo jeżeli są inne pszczoły, które sugerują jednak inne miejsce, no to tutaj pszczoły muszą wybrać, kogo posłuchają i za, za którą pszczołą polecą.
W tańcu?
W tańcu. No, to, to jest cudowny aspekt życia pszczół. Pan, który odkrył ten taniec, dostał nawet Nagrodę Nobla. I potrafimy w jakimś stopniu odczytać ten ich taniec, czyli to, co one chcą powiedzieć tym tańcem, odległość kwiatów od ula, czy kierunek, czy jak trudno jest tam dolecieć, bo ta pszczoła, która wylatuje na takie pole z kwiatami, no musi też wziąć zasób energii dla siebie, żeby tam dolecieć, prawda?
Hmm.
Um, więc y, bardzo y, specjalistyczny właśnie sposób porozumiewania się mają pszczoły, no zachwycający y, ludzi na całym świecie.
To jest tak, że jakaś pszczoła odkryje jakieś miejsce zasobne w kwiaty, e, po czym wraca w okolice ula i zaczyna tańczyć, przekonując inne pszczoły do polecenia w tamtym kierunku.
Dokładnie. Trochę je częstuję tym nektarem, daję im posmakować, takie próbki daję tego nektaru.
Wow.
Zapach też przynosi, tak, i mówi, tam jest świetne źródło. Niesamowite, bo pszczoły naprawdę mają takie wyczucie, bo to instynktownie też. Muszę ci powiedzieć, czytałam teraz o takim doświadczeniu, gdzie, gdzie celowo umieszczono źródło właśnie pokarmu dla pszczół na jeziorze. I ta jakaś pszczoła tam przeleciała, yy, zasmakowała tego nektaru, wróciła do ula. I tańcem yy, pokazywała innym pszczołom, że znalazła świetne źródło pożytku. I sobie wyobraź, że te pszczoły w ulu, mając orientację przestrzenną, jej po prostu nie uwierzyły. Bo tam jest jezioro i tam nie ma możliwości, żeby było coś do jedzenia. I sobie wyobraź, że w tym doświadczeniu ten statek z tym źródłem pokarmu po prostu przesuwał się bliżej brzegu i dopiero jak dopłynął do brzegu, to jakby te inne pszczoły uwierzyły tej pszczole pierwszej, tak, zwiadowczyni, i dopiero przyleciały w to miejsce, do którego powinny.
To pokazuje naprawdę rozwiniętą inteligencję, prawda?
No niesamowite.
Bo potrafią weryfikować informacje o, o to, czego nauczyły się o swoim otoczeniu.
Tak. Tak, tak, ale są też takie inne doświadczenia, na przykład jak to źródło pożytku było przesuwane zgodnie z jakimś schematem, na przykład o daną ilość metrów czy o kierunek.
I, I te pszczoły potrafiły rozpoznać ten kod i następnego dnia już leciały na to docelowe miejsce, przewidywały, tak.
Przewidywały to.
No, no po prostu niesamowite rzeczy potrafią.
Wow.
Fascynujące, prawda?
Daleko taka pszczoła potrafi odlecieć od ula?
My mówimy o takim efektywnym locie na dwa kilometry, no może trzy. Natomiast, yy,
To wygląda daleko.
natomiast pszczoły potrafią znacznie dalej, tylko mówimy o efektywnym, czyli takim, który jeszcze przyniesie do ula jakiś zasób miodu, tak? Który jakby będzie na plusie, yy, niż więcej zbierze, niż zużyje na trasę, jaką musi ta pszczoła odbyć.
Hmm.
Natomiast pszczoły latają na większe odległości, nawet dziesięć kilometrów, jak są do tego zmuszone.